Maurycy Polaski, Mój przekaz dnia.
Dzień dobry kochanemu Państwu. Może się Państwo zorientowali łaskawie, że wybory mamy w najbliższą niedzielę do rad samorządowych, do sejmików. Przyspieszyła kampania ostatnio. Jakby, o, jakby wszyscy dostali motorka, motorku. No właściwie takiego, takiego czegoś. I między świętami a, a wyborami zaczęła się naprawdę kampania serio. Ja jako zaniepokojony wyborca oraz jako, za przeproszeniem, publicysta dzisiaj wystąpię. Proszę Państwa, nie mylmy dwóch kampanii, nie mylmy, no wiecie, no co ja wam będę gadał. No to jest, tu, tu chodzi o to, żebyśmy wybrali swoich, takich swoich, o których wiemy, cokolwiek wiemy i wiemy, że oni cokolwiek są w stanie nam pomóc w naszych sprawach takich przyziemnych. No ale z drugiej strony, kurczę, jak wybierzemy nawet tych takich, co nam się wydaje, że są okej, a oni są z innej opcji, ja pierdziu, to afera, naprawdę afera, afera, afera. To nie sztuka wybrać gacie, które by się nosić chciało, chociaż z tym też bywa kłopot, gdy człowiek decyzyjny mało. Problem jest niewielki, tudzież gdy do Sejmu i Senatu trzeba naszych, a nie tamtych wybrać, wybrać spośród kandydatów. Ale się niezmiernie gmatwa, gdy o gminne sprawy chodzi, bo by trzeba wiedzieć więcej, no a wiedza nas zawodzi. Poznać program i porównać ich zamiary co niektóre. Czy ktoś chce nam zrobić kuku, czy też zatka zatka w drodze dziurę. Gdyby mieć pojęcie blade, wybór nasz by sprawnie tykał nie tępego partyjniaka, lecz sprawnego społecznika. Ale znowu co to będzie, gdy te inne skurczybyki, gdy wygrają, to obsiądą rady, rady miasta i sejmiki. Mądrze wybrać nie jest łatwo, tu pomacam sprawy jądro, nawet pospolity głupek ma prywatną swoją mądrość. Czasem człowiek wybrać musi, a najgorzej jest dopiero, kiedy wybór ma nastąpić między dżumą a cholerą.
No i proszę Państwa, mojego kochanego, uroczego, cudownego, mamy piątego, piątego kwietnia, piątek jest dzisiaj, piąteczek, piątunio, imieniny obchodzą Irena, Jeremiasz i Wincenty, a także Bożywoj, Izbor, Jeremi, Julianna, Katarzyna, Krescencja, Maria i Tristan. Bez Izoldy. Wszystkiego dobrego, moi drodzy Państwo. Nietypowe święta, mamy Dzień Leśnika i Drzewiarza, mamy Dzień Grzeczności za kierownicą. To, to, to nie ze mną te numery. U mnie grzeczność za kierownicą jest sporadyczna. To jest właściwie jedyne miejsce, gdzie mogę się nakrzyczeć, nahałasować i nikt tego nie słyszy. I Dzień Karmelu. E, bo, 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 lubię, lubię. Przysłowie na dziś. Chociaż święty Wincenty jednak szczypie mróz w pięty. Bo taki pierdyknięty. Nie, nie, to nie, to nie, to dawno temu to przysłowie musiało być wymyślone. Bo nam się klimat ociplił, prawda? Na koniec będzie pani Maria Wróblewska i Bącik Kasi i gra półsłówek. Dzisiaj, <laughs> dzisiaj bardzo fajna. Wańka z budą. Bardzo Państwu dziękuję za uwagę. Do zobaczenia. Widzimy się jutro.